Siemaneczko, z tej strony Metalowy, a to jest kolejny poradnik z Minecrafta. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić wyrzutnię, która wyrzuci was wysoko w górę, tak jak widzieliście pewnie na początku tego filmu. No i za zaczynamy. Potrzebne nam będą e, dwa repeatery, około staka redstone'a, dźwignia, dużo budulca, e, wiadro wody i szesnaście T N T na jeden strzał. No to zaczynamy budować. Jak widzicie, nie jest to trudne. E, na początku musimy zacząć od zbudowania, e, pomieszczenia, które będzie szerokie na trzy kratki. Ja to robię z obsydianu, żeby mi to nie wybuchło. Tutaj zalewamy to wodą. Możemy zalać jednym wiadrem, możemy wieloma, to nie ma znaczenia, zaleję wieloma. No i budujemy jeszcze, e, jedno piętro w ten sam sposób. I zbuduję jeszcze jedno. Oczywiście tych pięter może być nieskończenie wiele, ale na niektórych serwerach jest anti-cheat, więc to nie będzie działało, jeśli będzie więcej pięter. No i dobra. E, teraz musimy zrobić schodki, żeby doprowadzić do góry redstone'a, tak jak jest to w przypadku tego. Tak więc budujemy takie coś. E, tutaj możemy to obłożyć redstone'em. Tutaj postawimy repeater i kierujemy to do góry. Obkładamy to dookoła. Tak samo jak robię to na pokazanym tutaj filmie. Tutaj możemy już postawić w sumie dźwignię, żeby sprawdzić, dokąd dochodzi sygnał. E, teraz robimy to, to samo z drugiej strony. Oczywiście nie musi to być z tej strony, ale ja to robię z tej. E, tutaj robimy kolejny repeater, redstone do góry i obkładamy to tutaj. Tak, żeby sygnał się łączył. Ok, jak widzicie, sygnał się łączy. Jeśli chcemy mieć więcej pięter, to po prostu robimy to samo, tylko, yy, wyżej. Tak jak ja zrobię to teraz. Tutaj budujemy kolejną warstwę z budulca. Tak samo doprowadzamy sygnał tutaj. Stawiamy redstone, redstone, repeater, redstone, redstone. No i lecimy redstone'em dookoła. Tak jak robię to właśnie teraz. No i okej. E, co robimy teraz? Tutaj sobie mogę to połączyć, ok. Wyłączamy dźwignię. I mechanizm mamy już w sumie zrobiony. Teraz mu-, nauczę was, jak to odpalić. E, tutaj musimy postawić T N T na każdym, e, piętrze, na którym mamy redstone.
Tak jak zrobię to w tej chwili. Teraz schodzę sobie tutaj, włączę sobie game moda. Game mode zero. E, game mode zero. No i dobra, odpalamy. Włączę sobie jeszcze Goda nie mam, ale poleciliśmy wysoko w górę. Na dwieście którąś kratkę. I teraz się zabiłem. Ale jestem już obok. No i to w sumie tyle. Tak działa ta armatka. Tutaj pozbieram te itemy, które zostały. Mogę wam w sumie pokazać jeszcze raz, jak to działa, bo nie wiem, czy było dobrze widać. Zamykamy. Obkładamy T N T dookoła. Jeszcze raz przypominam, że na niektórych serwerach jest anti-cheat, więc polecam robić tylko dwa piętra. Odpalamy i włączę F trzy, żeby było widać. Do dwieście pięćdziesiątego drugiego poziomu doleciałem teraz. No i naprawdę to jest fajne urozmaicenie, jeśli chodzi o serwer. Mm. No i w sumie tyle, jeśli chciałem wam pokazać w tym odcinku. Był z wami Metalowy. Jeśli ten odcinek ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.